Dzień dobry, jak już pewnie widzieliście, nie nagrał mi się odcinek, jak zrobiliśmy Depaya w S B C. Zrobiłem z nimi taki skład. Depay, Rijken, plus jeszcze mi wczoraj z paczek od Depaya wypadły dwie inne karty. King i Cowell. Cowell warty pół miliona, King czterysta, Rijken czterysta dziewięćdziesiąt. Ale to teraz za to wpadnie odcinek inny, a mianowicie opening paczuszki. Jak już widzicie, ja nie ma żadnej, bo to otworzyłem na tamtym odcinku, co mi się skasował, ale tak, paczki osiemdziesiąt sześć plus. Fabinho i Firpo. O, i jest The Light. Pepe. Ikona osiem dziewięć Cannavaro. Kolejna ikona osiem dziewięć Lineker. Kolejna ikona Felix. Fabinho. Donnarumma. Hero. I ostatnia paczka. No niestety. O, Vinicius Junior. No, ej, a, mm, czy z tej paczki poleci też te nowe karty? Chyba z tego nie, bo to past eventy. Z tego raczej nie, ale ostatnio jeszcze sprawdźmy. World Cupowa Pulisic. I tutaj jest osiem pięć plus paczki. Vinicius Junior kolejny raz. Ikona Miller.
No, sprzedał się. No. Polowania cały czas trwają na Abediego. A sprawdźmy, ile on tak będzie kosztować. A B. Muszę tak zrobić. Abedi Pele dziewięć milionów. Ginola czternaście milionów. A Kewell tylko osiemset tysięcy. No to niezła przepaść. O jacie. Ginola czternaście milionów. dziewięć trzy dribbling. Abedi Pele ma też dziewięć trzy. Ale Abedi jest szybszy. Strzały ma gorsze. Podania takie same i fizyczność ma gorszą. No, Ginola ma dobre statystyki. Mm, weźmy sobie jeszcze, otwórzmy dwie paczuszki z ikoną. Pierwsza. Aj, zły przycisk klikłem. Druga. Torres. I special na dziesięć subskrypcji to będzie rozdaję Yashina, Zidana i Pele wybranemu kibicowi z komentarzy. A więc opłaca się subskrybować, bo rozdam ich. No. A na dzisiaj to by było tyle. W następnym odcinku sobie zagramy drafta. I co? Do widzenia.